Witam Państwa serdecznie. Chciałem zaprosić Państwa na 32. edycję przeglądu piosenki aktorskiej, który odbędzie się pod koniec marca, oczywiście we Wrocławiu. W tym roku naszymi największymi gwiazdami będą Meredith Monk z zespołem,
Szamańska podróż po krainie oświecenia. Meredith Monk, ostatnia szamanka sztuki. Czy czujesz, jak na twarzy rozlewa ci się światło słońca? Jeśli nie czujesz, a chciałbyś poczuć, a musisz poczuć, a wiesz, że bez tego nie możesz oddychać, przyjdź na Songs of Ascension.
musical z Moskwy pod tytułem Kopy w Agnie,
Kopy w ognie! Kopy w ognie!
musical Spamalot z Teatru Muzycznego w Gdyni,
Monty Python w poszukiwaniu Świętego Graala.
Joran,
3 lata ciągnęliśmy ją za struny od wiolonczeli. W końcu znalazła się tutaj i zagra. Joran.
Sibel,
Cibel, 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 Cibel.
Frances Ruffelle,
Wielka gwiazda Broadwayu. Wielka gwiazda Broadwayu.
Magda Umer
Ta pamięta o ogrodach, ona nigdy nie zapomni.
i oczywiście mnóstwo, mnóstwo innych gwiazd z zagranicy, z Polski.
Zimno, zimno, zimno. Z dalekiej północy przyjeżdża do nas na saniach Inuitka Tania Tagak, która gardłowym głosem zaśpiewa swój program. Czy czujesz ten mroźny podmuch północy? Paris Tetris, Macio Moretti i Maseccy. Jeśli masz wolną chwilę i chcesz zabawić się, LUC, Luke, LUC, szaleniec wrocławski, właściciel 100 mostów, znowu na PPA.
A cały festiwal zakończy się galą, spektaklem pod tytułem Anioły w kolorze w reżyserii Pawła Passiniego.
Siadajcie, widzowie, widzowie, do loży galowej, galowej.
A to wszystko we Wrocławiu między 18 a 27 marca. Zapraszam wszystkich na 32. przegląd piosenki aktorskiej we Wrocławiu.
32. PPA 32, 32, 32.
Adieu.
To PPA 32, 32, 32, 32.